Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku. Dzisiaj taki temat mi się nasu- nasunął, że jakby mam, może nie dowód, ale kolejny, kolejne tak przemyślenia dotyczące mianowicie tego, że nie mamy, nie ma sensu gonić za mm, światem, za ludźmi, bo my często jesteśmy przywiązani do ludzi, później się, że tak powiem, tym ranimy, ranimy, niekiedy mówimy często, czemu on odszedł, czemu ona odeszła i tak dalej, i tak dalej. I żyjemy tym. I moim zdaniem to jest gdzieś tam normalne, bo tak żyjemy, tak. I tak dalej, i tak dalej, ale to w sumie nie jest normalne. <laughs> I mam dowód na to, że tak naprawdę nie powinniśmy tak myśleć, że przywiązywać się do, do innych, tak? Tak jak ja mam taki też problem, wiem, że gdzieś obok y, mnie są podobni ludzie, po, podobni bracia, tak? Podobne, y, podobne, którzy podobne skutki przeżywają tego cierpienia. Natomiast e, tak się zastanawiam, czy warto w ogóle w to wchodzić, bo tu nie chodzi nawet o przerabianie e, ścieżki miłości, książki pod tytułem Ścieżka miłości, ale zobaczcie, zadajcie sobie pytanie, czy, czy ten, kogo tak naprawdę e, lubimy, który jest przykładem dla nas, tak? Nie zachowuje się hmm, czasem też troszkę inaczej. Czy jest faktycznie taki, jaki, jaki jest, tak? Bo często ludzie zaznaczają, mm, mają dwie twarze, tak? I, i to jest właśnie ten dowód, że skąd wiesz, czy osoby, do której nie jest, nie jesteś przywiązany, tak? Nie jesteś przywiązana, nie mają troszkę za uszami. Znowu druga strona medalu. Powiem tak. Mają prawo mieć za uszami, bo ja nie lubię idealnego człowieka i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeśli ktoś mówi, zaznacza cały czas, że jest, jest takim człowiekiem szczęśliwym, że, że jest prawdomówny zawsze, że nigdy nie płacze i że nigdy nie spada, mm, że tak powiem, na kolana, tak? To, to, to dla mnie to, to jest tak naprawdę do dupy, tak? To jest właśnie ten dowód, dla którego nie powinniśmy się przywiązywać chyba do ludzi, tak myślę. Bo skąd wiemy, czy, czy właśnie ten ktoś nas nie karmi takimi fałszywymi, wiecie, tym, że jest dobry, że jest wspaniały, że powinniśmy iść, że jest priorytetem i tak dalej, i tak dalej. Skąd wiemy o tym, tak? Przecież człowiek popełnia błędy. Natomiast jeśli ktoś ym, mi osobiście zaznacza, tak, że y, słuchaj, ym, że słuchaj, ja, ja jestem normalny, że, że, że wiesz, każdego dnia zaznacza swoją normalność wobec mnie, tak, że widzi swoje, że tak powiem, pomyłki, tak, bo każdy ma prawo do nich, że nie wywyższa się i że nie ma ochoty zmieniać twarzy, to, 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 to jest, to jest naprawdę spoko, ale znowu powstaje takie pytanie, skąd wiemy, nie? Przecież ludzie yy, Ludzie są, pełno ich na tym świecie, tak? I zawieramy nowe przyjaźnie, nowe e, znajomości i powinniśmy sobie zadawać pytanie, idąc na ulicy, jeśli znowu czujemy chęć gdzieś tam przywiązania, tak, przez naszą wrażliwość i tak dalej, i tak dalej, przez to, że być może nie, nie dostaliśmy miłości, tak, tak, i, i musimy sobie sami dać gdzieś tam tą miłość, ale zanim sobie ją damy, płynie wiele czasu, być może lat, yy, po prostu tego, tak. I czy aby, żeby się odsunąć od tej pułapki, no wiecie, przywiązania, tak, yy, i tak dalej, i tak dalej. Nie powinniśmy sobie zadawać pytanie, czy aby um, on jest prawdziwy taki, jaki mówi, że jest. Tak? Przecież pamiętajmy o tym, że każdy z nas ym, ma prawo ym, gdzieś tam popełniać błędy. I nie ma sensu się gdzieś tam wywyższać, tak? I żeby się właśnie uwolnić, podsumowując ten filmik już, należy sobie zadać pytanie, czy on jest prawdziwy, czy właśnie powinienem patrzeć się na niego tak, no wiecie, jak bóstwo, tak? Bo często tak robimy. Czy aby nie powinienem, nie powinnam poszukać tego przyjaciela właśnie w głębi siebie, nie? Wiem, że to jest długi protest, proces, proces, protest. No na czasie w sumie temat, ale nie o tym, nie o tym, nie o tym będzie e, proces. Ja sama przez nią, przez niego przechodzę, przez ten proces kochania. I mówię wam, że to jest, to jest e, łatwa droga. Zwłaszcza, że masz wszystko gdzieś tam utrudnione, nie? Że nie potraf-, nie trafiłeś do, że tak powiem, do raju, tak? Na chwilę, gdzie możesz się pokochać i, i wyjść z tego, nie? Już <laughs> życie to jest pewien pakiet.
Tak, i o tym właśnie chciałam dzisiaj wam powiedzieć. Nie wiem, czy mm, wam się to przyda, czy nie. Czy być może to wiecie, być może nie. Ale ja lubię nagrywać. Lubię dzielić się takimi przemyśleniami i niech tak zostanie. To tyle na ten temat. Jeśli Ci się podobał ten filmik lub inny, subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Pa!